Siemano, witam was w nowym The Forestie. No i co? To jest nowy The Forest, lecimy z tym. Jaką chcemy ten, spokojną, bo ja nie wiem. Dam spokojna, bo ja nie wiem, z czym to się je teraz ten The Forest. To jest pierwsze moje uruchomienie, także lecimy. Zobaczmy, z czym to się je. Dobra, widzowie, jak widzicie, lecimy na razie. Ale nie wiem ile jeszcze polecimy, bo chyba się rozbijemy, czy co? Rozbij się w końcu, bo ja chcę grać już. Chcę już grać, rozbij się w końcu. Ile w ogóle, jaka ta mapa jest ogromna, widzowie, jak... To jest coś pięknego, nie? To jest takie wielkie ta mapa. No i zobaczmy, co tu nas zaatakuje. W poprzedniej części samolotem, w tej helikopterem. Fajnie. Boże, tyle lat czekania i w końcu jest The Forest. Ja pierdzielę. Ja nie wierzę, że w tą grę dalej gram. Ja w to nie wierzę, widzowie. Kurde, weź się już w końcu rozbij, no bo chcę grać, no. Może ja tu coś mam zrobić? O kurde. Ja pierdolę. O mój Boże, dobra, wyłączam silnik.
Nie ma akurat przyjdzie, jak ja nagrywam. Dobra, widzowie, jestem. Jestem w grze. Czekajcie. No, coś tu jest. Pod jaki mamy inwentory? Pod I? Jaki mamy inwentory? O kurde, ale zajebiste. <clears throat> Ocalmy go. Chodź. Ty, nie gadaj, że ja będę miał sojusznika. W końcu nie będę sam na tej wyspie. On stracił chyba słuch. O! Ty patrz, jakie rozbudowane. Podążaj za mną.
<laughs> Jak mu to wdupił? Ty, walizka. Dobra. O, proszę bardzo. Kurde, co my tutaj fajnego mamy w tych walizkach? Weź to wywal. A to co to jest? Chyba lagi mam przy tym. Nie, to jest. A to my mamy nóż. Na początek wywal to gówno. Co jest? Dobra, widzę, mamy nóż. Kevin, co tam? Dobra, co my tutaj mamy? Granaty! No to jest nowość, bo tego nigdy nie było. Znaczy były chyba, ale nie, były granaty kiedyś w tym foreście. Chyba nie. A może jakaś sikiera? No nie wiem, no popatrzcie się, dupnie to wygląda, nie? Ty, ale ja jestem ciekaw najbardziej, nie? Ja jestem ciekaw, jak ci ty mutanci wyglądają, nie? Znaczy się kanibale, nie? Naprawdę jest takie ciekawe. Ciekawe, jak tu się drzewa powala. Znaczy, no ciekawe, jaki jest system, nie? Tego balania. Dobra, chodźmy. Ty, tu mam od razu jaskinię. Otwórz pakiet awaryjny znajdujący się w ekwipunku. Dobra, gdzie tu mamy książkę? To jest MRG. To jest książka, tak? Otwórz. Kliknij zębatkę, aby otworzyć. Dobra. Ty, tu jest sikiera, jestem głupi. Aha, i tu wszystko jest, to? Ja jestem gdzieś tutaj, tak? Aha, czyli tak, ja jestem tu, okej. Czyli fajnie, dobra, czyli mamy już to ogarnięte. A tam co? Co to? Jakieś punkty się tam przemieszczają, czy mi się wydaje? Są kanibale? Nie no, bez sensu by było. Dobra, topór i idziemy. Chodź, Kevin, idziemy w przygodę. Czy mi się wydaje, czy się noc robi? Tak jakby, widzowie. To jest od razu jaskinia. Kurczę, wiecie co? Nie wiem, czy ja chcę iść od razu do jaskini. Za cholerę nie wiem, co mnie tam czeka.
O, jakie to jest zajebiste! Dobra, chodź Kevin, na razie opuszczamy tą jaskinię. Ale to jest nowość, bo to nigdy nie było... Nigdy nie były oznaczone jaskinie. Ale w ogóle jaki piękny system, jaka roślina, nie, coś pięknego. Jezus, myślę, że to jakaś pułapka kanibali. Wybaczcie, abym się jarał, no ale... Będę się jarał jak nie wiem. Idziemy przed siebie po prostu. Aha, jeszcze może ten. Dobra, tak. Co to jest? Flara, to nie. Leki zjedz. Bo widzę, że mi HP spadło. Dobra, teraz wracam. Dobra, ale kurde, tak jakbym kiedyś... Ten wodospad jakbym kojarzył z The Foresta 1. Kevin, idziesz? Aha, Kevin sobie biegnie naokoło. Inteligentny. Żeby nie zamoczyć nóg. Też by się trzeba było gdzieś wybudować, nie, widzowie? A B... Aha, książka jest pod B. Patrz. Dobra, namioty. Dobra, chodźmy. Dobra, weź, wywal ten GPS na razie, nie chcę go. G. Czekajcie. Też cholera, muszę pilnować sobie jedzenia. <clears throat> Dobra, lecimy. Jezus, jak ja się jaram tym nowym The Forestem, wy nawet nie wiecie. Ja tyle czekałem na tą grę. Aha, to jest N jakby. Dobra, świetnie. Ale tu jest pięknie. Ja pier... Coś pięknego, coś niesamowitego, widzę. Dobra, trzeba by było może jakiś pierwszy szałas, coś takiego wybudować? Też fajnie, że nie jestem tutaj sam, mam przyjaciela Kevina. Bo to sobie tak podróżuję, podróżuję, a ja mnie ci napadną, szajbuszy? Te chore, kanibale. To są jakieś ścieżki. A ścieżki to kurde nowość, bo chyba w The Forestie 1 tego nie było. Dobra, zbieraj te kamienie. Dzidę by można było zrobić. Gdzie mam te patyki? Gdzie te patyki mi dało? O, ale duży ekwipunek. Ojejku. Dzida i co do dzidy trzeba było? Aha, taśma. Ja taśmę mam?
Chyba nie. Nie mam taśmy. Taśmę i nóż. O proszę! Super. Pierwsze kraftowanie. Świetnie. Baja. Baja bongo. A no tak, no bo tu trzeba chyba do kraftowania dużo noża używać. Dobra, zbieramy to, patyki. Też ja muszę się zapoznać z tą grą, o co tu chodzi, itp. Itd. Bo to naprawdę jest nowość dla mnie i dla was. Kurczę, a gdzie by tu można było jakiś szałas zrobić, co? Szałas by może zrobił, aby była noc. Dobra, jak tam w ogóle mapa? Gdzie ja jestem? O, idę gdzieś tu dalej do... Ty, a co to są za fioletowe punkty? Ja tam z ciekawości się przejdę. Aha, czyli jak na przykład będzie walka, to ja muszę podejść do Kevina i mu dać, żeby walczył z tymi kanibalami. Chyba. Kurczę, ale to... O, proszę! Są pierwsze szałasy, widzowie. Gdzie ja jestem na mapie? Tutaj. Patrzcie. Mogę to rozwalić? O, kurde, to jest coś pięknego. Dobra, powiedzcie, że tu macie jedzenie, co? Dobra, o, bluza, to się przyda. O, widzowie, jak to wygląda kozacko. O, świetnie. Napoje. Nie, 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 wyłącz, bo tu szajbusy przyjdą. Jeszcze mi prawa autorskie wywali. <laughs> Ojejku. Dobra. Aha, czyli pierwsze wioski. I patrz! Mogę to rozwalić. A chyba nie ma z tego nic. O, ale się tu liście super rozwala. Jejku, jak to jest pięknie. Ja się czuję, jakbym grał w życiu realnym. Poważnie, widzowie. Jak się to pięknie rozwaliło. Ja pierdzielę. Coś pięknego. Jest pierwsza wioska tych kanibali. Dobra, to idziemy dalej. Ja bym, wiecie co, przeszedł się do tego punktu fioletowego. Może do jaskini? Ale wiecie co, nie no. Ja wiem, że was kusi, żeby iść do jaskini, ale nie wiem, kurde, no. Wiecie, no bo ja nie jestem jakoś rzeczy przygotowany, nie? Jak tam będą kanibale, albo na przykład, nie daj Boże, jakiś mutant. Ale jeszcze z tym ścierwem nie walczyłem. Nie wiem w ogóle, jak to wygląda, itp. itd. No to wiecie, jak to jest.
Ale kurde, nie wiem, czy to ten fioletowy punkt. Co to on oznacza? Bo to tak ciekawi. Ja pierdzielę, sarnem się już wystraszyłem, że to kanibale, jakieś mutanty. Tylko sarenki. Laga dostałem, czyli się coś wczytało. W ogóle mnie ciekawi to obalanie drzewa. Sprawdzimy sobie to. No bo ja na razie się czuję pewnie i se tu chodzę, nie? Jakbym był u siebie. Ale w ogóle jaki gęsty jest ten las, ile tu jest drzewa. Chyba to gdzieś tu jest. Chyba że to jest ta wioska kanibali może. Kto wie, nie? Zimno mi. Kurde, by trzeba było gdzieś... Czyżbym wychodził na polanę? To gdzieś tu jest. Czekajcie, jeszcze trochę do przodu. To gdzieś tu jest. Dobra, nie, lepiej zejdę normalnie, bo nie wiem. Mogę się zabić, nie? No i to tu powinno być. I co? Ty jest coś. A nie, nie ma. O kurde, ty! Ktoś tu umarł. Znaczy ktoś tu umarł, kogoś tu powieszono. O cholera, ty. Czyli jednak coś tu jest. Czekajcie, ja muszę go jak chyba rzucić z tej liny, czy co? Idę tam do góry znowu. Nie mogę tam zostać. Czyli go ktoś powiesił. No, czyli to jest znak, widzowie, że nie jesteśmy tutaj sami. Że ze mną ktoś na pewno tutaj jest też na tej wyspie. Dobra, gdzie on tutaj był? Czekaj, tu nie. Aha, muszę tu... O, jest coś, ty. Czy nie? Czy mi się wydaje? Ej, zobaczcie, widzowie, jest. Batoniki. Jest lina. A mogę go ściepać stąd? O, jest, patrzcie. Zrzuciłem go? Tak, jakie to jest realistyczne, kurde, jak ja się jaram tą grą, to jest coś niesamowitego. Ja pierdzielę, widzowie, coś pięknego, kurczę bele. Kevin, nie strasz mnie, chłopie. Wiem, że cię mam na mapie, ale ja teraz na mapę nie patrzę.
Jest, patrz, mogę go ograbić. Lokalizacja GPS. Aha, czyli on z nami był. Czyli to był nasz sojusznik, znaczy nasz jakby sojusznik, nie? Wiecie, o co chodzi? Przyjaciel. I pewnie uciekł też, przeżył, no i ktoś go znalazł i go powiesił. Dobra widzowie, ale ja się muszę niestety z wami pożegnać, bo zaś mi się ten odcinek będzie przesyłał 100 lat, jak będzie miał dużo. Ale od razu wprowadzam codzienną serię z tej gry. Piszcie, czy ją w ogóle chcecie. Ja nie wiem. Dobra, na razie.